I ostatni krótki punkt. Pomoc dusz, duszom czyśćcowym. Anioł Stróż. dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dziewiątego. Odpusty mają ogromną moc. To wspaniałe Boże dzieło, co robicie dla dusz odpustami. Chodzi o odpusty zupełne. Tu przypominam, codziennie możecie uzyskać odpust. Droga krzyżowa w kościele, w Sanctissimo. W przypadku mojej mamusi w pokoju wystarczy, bo wiek i są uwarunkowania. Droga krzyżowa codziennie. Za różaniec codziennie. Za odmawianie Pani Bóg mój raz w tygodniu, co siódmy dzień. W czasie to mówimy w kontekście konsekracji. Codziennie odpust cząstkowy. Wiele innych aktów szczelistych, które odmawiacie, mają różne formy odpustów cząstkowych dzisiaj w nabożeństwie. Jak je wydamy, to pani Agnieszka Agatka napisze trzysta lat, trzy lata, trzysta dni. Zwykłe. Jezu, ufam Tobie. Nie? Więc tych możliwości mamy wiele i one bardzo pomagają, mówi anioł stróż, zmarłym. Trwajcie w tej praktyce i rozpowszechniajcie ją, bo ludzie nie wiedzą i nie chcą, nie chce się im zabiegać o odpusty. A gdyby znali wdzięczność dusz, robiliby dużo więcej. Niebo przychyla się tym, którzy się modlą za dusze w czyśćcu cierpiące. Pan ich bardzo kocha i boli go ich cierpienie, ale co muszą wycierpieć, to muszą, chyba że wy im pomożecie.